Został pan właśnie wybrany starostą powiatu świdnickiego. To historyczna chwila, bo po raz pierwszy starostą został radny Platformy Obywatelskiej.
Jest to historyczna chwila na pewno. No i jest tu jeszcze druga okazja do tego, bo po raz pierwszy starostą został przedstawiciel miasta i gminy Świebodzice.
A czy to coś znaczy dla mieszkańców Świebodzic?
No myślę, że tak. No, z tego, jakie gdzieś tam słuchy do mnie dochodzą, no, mieszkańcy Świebodzic pokładają we mnie wielkie nadzieje. Postaram się tym nadziejom sprostać.
Ale nie będzie pan patrzył na powiat z perspektywy Świebodzic?
Nie, na pewno nie, aczkolwiek ja niejednokrotnie też swoje uwagi w poprzedniej kadencji też wyrażałem, że jednak te moje rodzinne miasto stało troszeczkę z boku. Niemniej jednak no, nie da rady poprowadzić tego w ten sposób, żeby nagle Świebodzice stały się faworytem, jeśli chodzi o cały powiat świdnicki, więc to na pewno nie wchodzi w rachubę.
Zwłaszcza, że tych środków w powiecie wcale nie ma tak dużo. Sytuacja jest dość ciężka, jak słyszeliśmy.
No w zasadzie tu nie ma czym dzielić. Nie? Na przyszły rok tam jest planowana przy udziale w zasadzie powiatu, bo te środki to są tylko pozyskiwane przez powiat, jakaś inwestycja drogowa w gminie Marcinowice i w zasadzie szykujemy się na zapinanie pasa i szukanie rezerw w kontekście lat przyszłych, następujących po roku 2015, no, związanych z tym, że trzeba będzie jednak wykupywać te obligacje, które żeśmy wyemitowali.
A panie starosto, będzie pan realizował politykę rozpoczętą przez poprzedni zarząd powiatu, czy jednak inaczej pan troszeczkę po swojemu spojrzy na to, co się dzieje?
Znaczy na pewno jest mi potrzebny czas na okrzepnięcie wielkiej rewolucji w projekcie budżetu na rok przyszły zrobić też chyba nie można, bo już nie jest czas na to. Nie? Natomiast tak po wstępnej analizie mojej tego budżetu jest on na ten rok 2015 jest on dosyć bezpieczny. Daje nam możliwość takiego bezpiecznego wejścia w te lata przyszłe, które będą bez wątpienia dużo trudniejsze.
Panie starosto, a czy jest jakakolwiek minimalna szansa na realizację jakichś inwestycji unijnych z wkładem własnym powiatu?
To znaczy nie zamykamy się też na to, nie? Bo Bo jeśli zaistnieją, jeśli powiedzmy będzie wiedza o programach, które będzie można wdrażać, na pewno będziemy próbować z tego korzystać i o tym była już dyskusja wcześniej, że pomimo naszych zobowiązań, które na nas ciążą, no to nie zwalnia nas to od tego, żeby podejmować jakiekolwiek działania w celu takiej ogólnej poprawy funkcjonowania tego, czym powiat zawiaduje.
Panie starosto, kolejny trudny temat przed panem to oświata.
No, oświata jest wyzwaniem, natomiast trzeba mieć świadomość, że te zmiany w oświacie są jednak niezbędne i to nawet nie w kontekście finansowym, tylko chyba bardziej ta demografia tutaj bierze górę. Marzeniem moim byłoby, żeby te zmiany organizacyjne w oświacie, jakie są nieuniknione, przebiegły bez szkody dla poziomu nauczania w naszych szkołach, no i też, żeby obyły się bez kłopotu dla mieszkańców, no i uczniów tychże szkół.
Panie starosto, wróćmy jeszcze do samego faktu wyboru. Praktycznie 2 tygodnie to wszystko się w kuluarach mieszało, zmieniało, co chwilę inne informacje dochodziły. W końcu udało się osiągnąć jakiś konsensus i szeroką koalicję.
No to wszystko się to rodziło w dużych bólach, nie? Ten okres 2 tygodni dla mnie był ciężki, to tak samo pewno dla moich kolegów, jak i wszystkich. Rodziło się to w bólach. Całe szczęście, no finał mamy taki, że ukształtowała się pewna większość, która podpisała wzajemne zobowiązanie, no i podjęła się tego trudu, aby prowadzić nas przez tą kadencję 2014-2018.
Czyli sądząc z głosowań dzisiaj, w koalicji jest Platforma Obywatelska.
Jest Platforma Obywatelska, są przedstawiciele Komitetu Wspólny Powiat, są przedstawiciele Sojuszu Lewicy Demokratycznej, jest przedstawiciel Komitetu Wyborczego Sabiny Cebuli, są przedstawiciele Komitetu Razem dla Powiatu Świdnickiego bodajże, tak to. Są przedstawiciele Platformy Obywatelskiej, są przedstawiciele Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Do ostatniej chwili ważyła się ta decyzja i Platformy Obywatelskiej, i PSL-u. Co zdecydowało ostatecznie?
Wypowiem się może bardziej w kontekście Platformy Obywatelskiej. Myśmy prowadzili rozmowy ze wszystkimi praktycznie ugrupowaniami. Rysowały się możliwości pójścia w jednym kierunku, rysowały się możliwości pójścia w innym kierunku. Natomiast no, gdzieś ta pragmatyka zdecydowała. No, ciężko było to jakoś sformułować, dopiąć w wariancie takim, który rozpatrywaliśmy jako ten pierwszy. No i stąd też nasza decyzja o tym, żeby próbować to, że tak powiem, nieładnie poukładać w innej konfiguracji. Nie? Natomiast no, PSL no to też jest, to jest też kwestia ostatnich dni. Myśmy byli gorącymi zwolennikami udziału PSL-u, tym bardziej, że ciała statutowe Powiatowej Platformy Obywatelskiej nie wskazywały nam kierunku, w jakim ma iść koalicja, natomiast jako partnera do współdziałania pierwszego wyboru wskazywały PS, Polskie Stronnictwo Ludowe. Dlatego też myśmy bardzo chcieli, żeby ten PSL też w tym uczestniczył, przedstawiciele PSL-u. Trwało to troszkę, trwało, natomiast cieszę się, że efekt finalny jest taki, jaki jest.
A czy pana zdaniem jest to stabilna koalicja?
Wydaje się, że będzie to stabilna koalicja. Ustaliliśmy sobie pewne parytety, pewne priorytety, w tym z ogólną aprobatą wszystkich stron. Rodziło się to troszkę czasu, no ale myślę, że ta koalicja jest w stanie dotrwać do końca kadencji.
Panie starosto, nowy starosta to nowe zasady. Czy będzie pan zmieniał coś i w swoim najbliższym otoczeniu? Mam na myśli starostwo powiatowe i nieco dalej jednostki, którymi zarządza powiat.
To znaczy, czy ja mam dobrze rozumieć panią redaktor, czy chodzi o jakieś zmiany personalne?
Tak, roszady personalne.
Znaczy powiem też tak, jestem, pomimo że byłem radnym poprzedniej kadencji, no to jeśli chodzi o zarządzanie czy starostwem powiatowym, czy też jednostkami podległymi, z tą kwestią jakby nie zetknąłem się, nie poznałem jej tak dogłębnie, żebym mógł na dzisiaj deklarować Państwu, że będę dokonywał jakichś zmian. Jestem raczej człowiekiem spokojnym i wstrzemięźliwym, jeśli chodzi o decyzje. Nie chciałbym, aby one były podejmowane pochopnie. Proszę dać mi troszeczkę czasu na jakieś rozpoznanie. Być może będzie to konieczne, może okazać się, że zupełnie nie.
Panie starosto, troszeczkę zmienię temat, bo mieszkańcom powiatu jest pan jeszcze dość mało znany, a taka rzecz, która mnie zainteresowała w pana życiorysie, to jest to, że ma pan piękne tradycje samorządowe. Możemy chwilę o tym?
Możemy jak najbardziej. No, te tradycje samorządowe dotyczą mojego taty. Tata Działacz Solidarności, był twórcą, współtwórcą samorządu lokalnego w Świebodzicach. Żebym ja teraz nie popełnił gafy. Ale wydaje mi się, że 4 kadencje radny Rady Miejskiej w Świebodzicach, wiceprzewodniczący tej rady. No, wydaje mi się, że duże zasługi w samym tworzeniu tego samorządu, jak i w jego bieżącym funkcjonowaniu przez dziesiątki lat. W tej chwili emeryt kibicujący mocno mnie.
A jest z pana dumny?
No mam nadzieję, że jest. No to pytanie nie do mnie.
Mhm. Ja życzę w takim razie wszystkiego najlepszego, trafnych decyzji i jak najszybszego poczucia się pewnie na stanowisku starosty.
Dziękuję pięknie, pani redaktor. Dziękuję wszystkim. No i proszę o to, o co prosiłem tutaj w swoim wystąpieniu podczas sesji, o odrobinę cierpliwości i wyrozumiałości, jeśli chodzi o moją osobę. Mam nadzieję, że nie o działania, które będę podejmował, natomiast jeśli chodzi o prywatnie, może nie prywatnie, że o samą moją osobę, prosiłbym o wstrzemięźliwość i wyrozumiałość jeszcze przez chwileczkę.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję pięknie.